O chwalebna święta Rito z Cascii, patronko spraw niemożliwych, zwracam się do Ciebie z udręczonym sercem pełnym nadziei. Święta desperatów, która w życiu doświadczyłaś tak wielu trudności i cierpień, przyjdź mi z pomocą w tej chwili udręki i rozpaczy. Wstawiaj się u naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby udzielił mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Ty, który byłeś przykładem cierpliwości i rezygnacji, naucz mnie z wiarą i odwagą znosić trudności. Święta Rito, która umiałaś przemienić ból w miłość, a cierpienie w cnotę, wejrzyj na moje potrzeby i przyjdź mi z pomocą. Proszę Cię, z sercem pełnym dobroci i współczucia, zanieś moje błagania do stóp Zbawiciela. Święty od przyczyn niemożliwych, pomóż mi znaleźć rozwiązanie tego problemu, który wydaje się nie mieć wyjścia. Ufając Twojemu potężnemu wstawiennictwu, wierzę, że będziesz w stanie otworzyć ścieżki tam, gdzie ich nie ma i wnieść światło tam, gdzie jest tylko ciemność. Proszę Cię, święta Rito, okryj mnie swoim płaszczem ochronnym i chroń mnie od wszelkiego zła. O święta Rito, która w swoim życiu doświadczyłaś przemocy, choroby i śmierci, naucz mnie mieć niezachwianą wiarę nawet w najciemniejszych godzinach. Daj mi siłę, abym się nie poddawała i nadzieję, że z Bożą pomocą wszystko jest możliwe. Błagam Cię, święta Rito, bądź przy mnie, pocieszając mnie i prowadząc. Święty od rzeczy niemożliwych, ufam Twojej mocy wstawiennictwa i Twojej nieskończonej dobroci. Proszę Cię o wstawiennictwo za mną u Pana, aby wysłuchał mojej prośby i udzielił mi łaski, której tak pragnę. Wiem, że z Twoją pomocą uda mi się pokonać wszelkie przeciwności losu i osiągnąć spokój, którego tak bardzo szukam. O święta Rito, która otrzymałaś od Boga łaskę uczestniczenia w cierpieniach Chrystusa, pomóż mi nieść mój krzyż z godnością i wiarą.
Wstawiaj się za mną, abym znalazła ulgę w cierpieniu i pocieszenie w bólu. Proszę Cię, Święta Rito, o błogosławieństwo dla mojego życia i moich działań, abym zawsze mógł podążać za nauką Chrystusa. Święta Rito de Cascia, prawniczko od spraw rozpaczliwych, nie opuszczaj mnie w tej potrzebie. Ty, który jesteś znany jako święty od rzeczy niemożliwych, proszę Cię, abyś sprawił, że niemożliwe stanie się w moim życiu. Swoją miłością i wiarą przemienialiście życie i dokonywaliście cudów. Proszę Cię, abyś także i w moim życiu dokonał cudu. O święta Rito, która zawsze byłaś wzorem pokory i posłuszeństwa, pomóż mi pozostać wiernym nauce Chrystusa i całkowicie zaufać opatrzności Bożej. Proszę Cię swoim miłosiernym sercem, abyś spojrzał na moje cierpienia i bóle i udzielił mi tak potrzebnych łask. Święta Rito, wierna służebnico Pańska, wstawiaj się za mną. Święta Rito, która umiałaś kochać i przebaczać, pomóż mi podążać za Twoim przykładem bezwarunkowej miłości i szczerego przebaczenia. Proszę Cię o wstawiennictwo za mną, abym mógł odnaleźć spokój ducha i pogodę ducha, których tak pragnę. Niech Twoja obecność w moim życiu będzie znakiem nadziei i odnowionej wiary. O święta Rito, która żyłaś w głębokiej jedności z Bogiem, naucz mnie ufać woli Bożej i przyjmować zamysły Pana. Proszę Cię, abyś oświecił moją drogę i poprowadził mnie we właściwym kierunku, abym mógł znaleźć rozwiązanie moich problemów. Święta Rito, wzorze pobożności i wiary, módl się za mną. Święta Cudów, ufam Twojej mocy wstawiennictwa i proszę Cię o zanoszenie moich modlitw do Pana. Pomóż mi znaleźć rozwiązanie tego problemu, który wydaje się ślepą uliczką, i uzyskać łaskę, której tak bardzo potrzebuję. Święta Rito, potężna orędowniczko, proszę Cię o łaskę, o którą tak bardzo proszę. O święta Rito, która byłaś wzorem miłości i wiary, pomóż mi podążać Twoimi śladami i całkowicie zaufać miłosierdziu Bożemu.
Proszę Cię o wstawiennictwo za mną u Pana, aby wysłuchał moich próśb i udzielił mi pokoju i pogody ducha, których tak potrzebuję. Niech Twoja obecność w moim życiu będzie znakiem nadziei i odnowienia wiary. Święta Rito, obdarzona stygmatami Chrystusa, pomóż mi z wiarą i odwagą znosić mój ból i cierpienie. Proszę Cię o wstawiennictwo za mną, abym znalazła ukojenie pośród udręk i pocieszenie pośród smutku. Niech Twoje wstawiennictwo u Pana wyjedna mi łaskę, której tak potrzebuję. O Święta Rito, wzorze cierpliwości i rezygnacji, proszę Cię, pomóż mi stawić czoła trudnościom życia z wiarą i nadzieją. Wstawiaj się za mną u Pana, aby dał mi siłę potrzebną do pokonania wyzwań i łaskę, której tak potrzebuję. Święta Rito, potężna orędowniczko, módl się za mną. Święta Rito z Cascii, która byłaś przykładem oddania i miłości do Boga, proszę Cię o wstawiennictwo za mną, abym odnalazł spokój i pogodę ducha w swoim życiu. Pomóż mi zaufać opatrzności Bożej i uwierzyć, że z pomocą Pana wszystko jest możliwe. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie mi łaskę, której tak pragnę, i pokój, którego tak bardzo pragnie moje serce. O Święta Rito, która zawsze modliłaś się z prostotą i czystością serca, naucz mnie czynić to samo. Niech moje modlitwy będą szczere i pełne wiary, wierząc, że Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu wysłucha moich próśb i odpowie na nie. Pomóż mi zachować serce otwarte i pokorne przed Panem. Święta Rita, która nigdy nie traciła nadziei, nawet w najciemniejszych chwilach, wlewa we mnie tę samą nadzieję, abym zawsze wierzył w dobroć Bożą i siłę modlitwy. Niech moja wiara będzie niezachwiana, nawet jeśli wyzwania wydają się nie do pokonania, a odpowiedzi wymagają czasu.
O święta Rito, niech Twoje modlitwy będą dla mnie przykładem, pokazującym, że prostota i ufność są podstawą komunikacji z Bogiem. Spraw, abym modlił się sercem czystym, pełnym wiary i ufności, wiedząc, że za Twoim wstawiennictwem moje błagania dotrą do Pana. Naucz mnie, święta Rito, wytrwać w modlitwie, nawet jeśli rezultaty nie są natychmiastowe. Oby nigdy nie straciła nadziei i nadal żarliwie się modliła, ufając, że Bóg ma większy plan i że we właściwym czasie moje modlitwy zostaną wysłuchane. Abym w codziennej modlitwie odnalazł ukojenie i siłę. Święta Rito, pomóż mi zachować wiarę i nadzieję odnowioną w moim sercu. Abym zawsze pamiętała, że Bóg jest ze mną, nawet w chwilach największej rozpaczy. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie mi pokój i pewność niezbędną do dalszej wiary w boskie cuda. O święta Rito, która zawsze ufałaś opatrzności Bożej, pomóż mi czynić to samo. Niech złożę wszystkie moje troski i niepokoje w ręce Boga, ufając, że On się mną zaopiekuje i obdarzy mnie łaską, której tak bardzo potrzebuję. Niech moja wiara będzie żywym świadectwem Bożej miłości i miłosierdzia. Święta Rito, naucz mnie modlić się sercem pełnym wiary i nadziei. Niech w pełni zaufam wstawiennictwu świętych i nieskończonej dobroci Boga. Niech moja modlitwa będzie wyrazem miłości i wiary i niech nigdy nie stracę nadziei, że moje modlitwy zostaną wysłuchane. O święta Rito, niech Twój przykład wiary i prostoty będzie inspiracją dla mojego życia. Abym zawsze modlił się szczerze i z ufnością, wierząc, że Bóg wysłuchuje każdej mojej modlitwy. Pomóż mi zachować żywą nadzieję w moim sercu, wiedząc, że za Twoim wstawiennictwem zobaczę upragnione rezultaty.
Nie zapomnijcie podzielić się tą modlitwą z rodziną i przyjaciółmi, aby każdy mógł skorzystać z łask i cudów, jakich może nam udzielić święta Rita. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi i niech za wstawiennictwem święta Rity odnajdziemy pokój i rozwiązanie naszych problemów. Amen.